A na zakończenie ciekawostka sportowa. Siatkonoga. Słyszeliście o takim sporcie? U nas możecie dowiedzieć się prawie wszystkiego, zatem ruszamy z wyjaśnieniami.
Sepak Takraw to jedna z odmian tak zwanej siatkonogi. Odwiedziliśmy w Krakowie drużynę kilkukrotnych mistrzów Polski i mistrzów Europy w tym sporcie.
Skąd się wziął Sepak Takraw w Krakowie? Miałem okazję przebywać w Malezji przez jeden rok. Tam gra w Sepak Takraw każdy. Przywiozłem taką jedną piłkę do Krakowa, no i tak to się zaczęło.
Tak wygląda piłka do Sepak Takraw. Jest zrobiona z tworzywa sztucznego, pustego w środku. Kiedyś była wykonana z ratanu. Podstawową wersją jest gra 3 na 3. Gra się też w grze pojedynczej 2 na 2 i 4 na 4.
Sepak Takraw to nic innego jak piłka nożna i elementy akrobatyki. Boisko do Sepak Takraw jest identycznym boiskiem jak do badmintona. Najczęściej wykonywanym atakiem przez nas jest sandbag, czyli ścięcie piłki stojąc tyłem do siatki oraz flying sweep, stojąc bokiem do siatki, wykonując duży zamach nogą i obracając całe ciało dookoła osi.
Zapraszamy wszystkich, żeby spróbowali naszego sportu, zarówno mężczyzn, jak i kobiety. Dużo kobiet gra w Azji przede wszystkim w siatkonogę i w Polsce też mogą spróbować. A w Krakowie czekamy na nasze zawodniczki.
To wszystko, co dla Was przygotowaliśmy w dzisiejszym programie, ale jak zwykle zapraszam Was na jutro.